Każdy z nas ma jakiś sekret, słuchajcie, wy macie na pewno jakiś sekret, możecie mi napisać w komentarzu, jaki to jest. Ja też mam parę sekretów, ale ja nimi się nie będzie dzielił. Słuchajcie, dzisiaj macie 5 sekund, żeby zostawić łapkę w górę, bo jeśli zostawicie łapkę w górę, to może znajdziecie jakieś sekretne pomieszczenie u siebie w domu. Także zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Tyle subów wbiliśmy ostatnio, także pobijmy ten rekord. No i zaczynamy, słuchajcie, co my tutaj mamy. Będziemy patrzyli na ukryte pomieszczenia w domu. Zobaczcie, co możecie zrobić. Tu dziewczynka puka, puk, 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 puk. I zobaczcie. Kumacie to? Czy wy to kumacie, że tutaj jest jakieś pomieszczenie takie? Masakra. Dobra, patrzymy dalej. Tutaj mamy szafę. Swoją drogą u Wardęgi jest też takie pomieszczenie. Kiedyś pokazywał na filmie, że robił coś takiego. I tutaj też mamy takie pomieszczenie na książkę. Słuchajcie, gość tutaj wziął książkę, odsunął, no i jest pomieszczenie tajemnicze w domu. No kozackie to jest naprawdę. Słuchajcie, jak chcecie się schować, na przykład jak goście przyjdą, czy coś takiego, no to do takiego pomieszczenia, pogasić światło i elo, nie? Jak... O! Ale koks! Ale kozak! No i to jest fajne w ogóle. A tu co mamy? Tu mamy jakieś sekretne skrzynk. Co tu będzie? Czy on tu trzyma jakieś pieniążki, czy co? Aha, alkohol tu trzyma. Co? Patrzcie się. Czyli tu dzisiaj nie mamy tylko sekretnych pomieszczeń, tylko też takich różnych, wiecie, przemytniczych. On to przemyt tutaj robi. O skubany, patrzcie się, ile tego jest tu schowane. Widzicie to? Ile tego tu jest? No zobaczmy dalej. Co on jeszcze stamtąd wyciągnie, jak myślicie? No chyba takich buteleczek tu jest chyba z 50. A ile motorów? Ile ich będzie w ogóle przewiezionych? Ja cię kręcę. Tutaj znowu książka. I znowu coś takiego. Ale kozak, naprawdę chciałbym mieć takie pomieszczenie w domu. Wiecie, zamiast drzwi to taki regał i ktoś nie wie, że tędy się da przejść. A wy sobie przechodzicie. Spoko, naprawdę. Zobaczcie, to się całe... Masakra. Tylko to powinno być wypukłe, to nie powinno być w ścianie, tylko to powinno być wypukłe, bo już to tak, szczerze powiem, średnio wygląda. Nie wiem, co wy o tym myślicie, napiszcie. Zobacz, aha, to w taki sposób, no jest to lekko wypukłe. Tu znowu mamy taką książkę. Gość naciska tą książką. I zobaczcie, co się dzieje. No ja jestem w szoku, naprawdę, jestem w szoku, jak to widzę dzisiaj. Jestem pod wrażeniem. I taka brama się tam zrobiła. On tam wchodzi. Mam nadzieję, że tam nikogo nie przytrzymują w tych pomieszczeniach. Ej. Tam nikogo nie ma? O, i cyk. No i elegancko zrobione. Tu mamy kominek i w kominku. Serio? Serio, w kominku.
Patrzcie się. Ale koks, tylko gorzej jak ktoś zapali, wiecie, w kominku, żeby było ciepło. I co wtedy? Tu znowu mamy jakieś pomieszczenie. Co? Co? Wszedł do szafy. No, do takiego regału. Ale koks. Naprawdę, to jest świetne. Okej. Tu mamy jakąś Naprawdę? Naprawdę? Patrzcie się. Murowana ściana otwierana. I tego nawet nie było widać. Tutaj klucz. Tu mamy jakieś takie rzeczy. Tylko co to jest? Aha! Aha! Czyli takie listwy ozdobne, a w nich są szuflady różne. Zobaczcie. I pojemniki dwa. O kurde. Ej, to były meble fajne. To były naprawdę fajne meble w takim razie. Tu znowu coś. Ukryte rzeczy. Widzicie? Ej, kozackie, bardzo mi się ten odcinek w ogóle podoba. Zostawcie łapkę w górę, to znowu znajdę dla was jakąś kompilację fajną i będziemy oglądać razem. Okej. Tu się w ogóle całe to wsuwa. To jest jeden mebel chyba z tyloma zagadkami. Zobaczcie, tu są te mechanizmy. Ciekawe, czy to jest na prąd. <laughs> Nie no, nie wiem, na co to jest. Jak myślicie, na co to jest? Ej, kozak, naprawdę super. Tu kolejny mebel. Wow. Trzeba wiedzieć, gdzie nacisnąć, żeby coś wyszło. Zobaczcie. Niesamowite. No, a tu też w meblach coś. Obraz taki otwierany, drugi. Super. Tylko ciekawe, co tam znaleźli. Może tam były jakieś, wiecie. Ewelę widzieliśmy przed chwilą. Pozdrówcie Ewelę w komentarzach. No, zobaczmy całość. Zobaczmy całość tutaj. Jakie klucze w ogóle fajne do tego były. Widzieliście te klucze? Fajne te klucze były, naprawdę. Dobra, co tutaj? Tu coś na lince. Wow! Oj, tam coś było niedopracowane. Ale zobaczcie. Dobra. Dalej. Tu mamy jedną książkę znowu, środkową. I on ją pewnie naciśnie za chwilę. No naciskaj, mistrzu. A, ta dziewczynka. Pyk i pyk. I wchodzimy. I to ciągnie, ta książka ciągnie to jakby za klamkę. I to puszcza. A patrzcie na te schody. Patrzcie na te schody.
No to są jaja. I tu jest... Ej, ale to jest fajny pomysł w ogóle. Tu jest coś dla dzieci pod schodami. Ale kozak. Tam Harry Potter mieszka, właśnie, tam Harry Potter mieszkał przecież w tym. Ale naprawdę, niektóre rzeczy to są szokujące. Tu mamy jakąś monetę? Jakieś takie coś? A nie. Aha, klamka to jest. I zobaczcie, tu mamy... Co tam było? Łóżko i toaleta? Co? Przecież będzie śmierdzieć, chyba. Co mamy? Szuflady jakieś. W szufladach mamy... No ale te szuflady to ja... Co tu jest za sekret? Okej, okej. Fajnie. Tutaj mamy jakieś takie... Kod trzeba wpisać. No. Kręci, kręci. Tylko po co tyle razy? Co on robi? Aha, on wystukuje chyba szyfr, co? Tak czy nie? Ej, no otwieraj. O, to fajne, patrzcie się, jak jedno za drugie się zakłada. Super. No i teraz powinno się otworzyć już? Jest! Gorzej jak sobie zapomni. Przecież jak sobie zapomni, to będzie źle. Tu jakie mechanizmy? Zobaczcie. Aha. No dobra, ale to jest drewniane pudełko. Wystarczy tym pudełkiem tak pyknąć. I będzie. Ale taka skrzynka fajna. Zakopać w ziemi. Zrobić mapę skarbów. No. Chcielibyście taki odcinek? Zrobimy wam mapę skarbów z Ewelą. Dobra. Tutaj... Co tam jest? Jakiś bank? Co tu jest z drugiej strony? Ale te szafy się w ogóle dużo lepiej składają. Nie wiem, czy zauważyliście. O kurde. O kurde. No świetne. Tutaj kolejny secret room. Okej. Aha, trzeba było skrzynkę przesunąć w prawo. No chore. To jest chore. Zobaczcie, tutaj to tak działa. Ciekawe, czy rzeczywiście się przydaje taki secret room w domu, co? A, tutaj barek, tutaj ktoś na bogato sobie zrobił. Alkohole. Nie wiem, jaki jest sens trzymania alkoholu w ukryciu i tak. No dobra, nieważne. Co tu? Wszystko z Fortnite'a tu jest. Wszystko z Fortnite'a. A tu udaje, że w szachy gra, na dole były szachy. No, on się teraz pyta, no i co, szczelić ci? <laughs> Dobra, co tu? O, żeż ty! Kolejna broń jak schowana. I dolary. Po co mu dolary?
Po co mu dolary, co? Aha, nie idzie. Czyli gdzieś tam trzeba... Ale to też jest fajne. W sensie... Fajne. Bardzo dobry pomysł. Fajne to może być, nie wiem, fajna bajka. A tu co? Co to? Tu coś jeszcze lepszego? Aha, tu basen. Nie, to był dach. To był tak jakby dach. I tu jest pomieszczenie, co? A nie basen, to są baseny kryte. Tak się da? Tak się da? To się nie zawali? Jesteście pewni? Aha. Czyli można przykryć, można dać z drugiej strony. To jest taki podest, no nie? No ale takie krycie basenu, fajny pomysł, naprawdę. Wiecie, nie naleci wam liści na przykład. Nie trzeba tego, wiecie. Tylko zakrywacie i elo. Wiadomo, woda będzie brudna, ale mniej do czyszczenia. A tu co? Dzień dobry. Kogo my tam mamy? Ale mogliby tu odkryć jakieś złoto czy coś takiego. Tutaj jakiś w podłodze mechanizm. Znowu chyba wino leżakujące. No i to pełno wina. Chociaż nie wiem, słuchajcie, nie wiem, niektórzy chowają wino, niektórzy się chowają przed innymi trudnymi rzeczami. Ja wam proponuję zostawić łapkę w górę, to wam taki sekret room nie będzie potrzebny. No i zasubskrybować ten kanał, żeby było nas tutaj już, no zróbmy ten milion. Wiadomo, za 3 lata, ale zróbmy, zasubskrybuj. No i zapraszam cię na te filmy, które tutaj widzicie, bo są mega kozackie. Trzymajcie się, piona!